Jest poniedziałek, 7 kwietnia. U początku tej modlitwy poproś Najwyższego Boga, by rozjaśnił ciemności Twego serca i dał Ci prawdziwą wiarę, niezachwianą nadzieję i doskonałą miłość, zrozumienie i poznanie, byś wypełniał Jego święte i prawdziwe posłannictwo. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Jana.
Jezus udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Wszystek lud schodził się do niego, a on, usiadłszy, nauczał. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę, którą pochwycono na cudzołóstwie, a postawiwszy ją na środku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, kobietę tę dopiero pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować. A ty co mówisz? Mówili to, wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, nachyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci na nią kamień. I powtórnie nachyliwszy się, pisał na ziemi.
Kiedy to usłyszeli, wszyscy, jeden po drugim, zaczęli odchodzić, poczynając od starszych. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Niewiasto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam. Idź, a od tej chwili już nie grzesz.
Dzisiejsza Ewangelia ukazuje Jezusa, który spotyka się z ludźmi. Jedni przyszli, aby Go słuchać, inni, aby wystawić na próbę. Kobieta pochwycona na cudzołóstwie została do Niego przyprowadzona. Po co ty przychodzisz do Jezusa? Jaką masz intencję? Co chcesz od Niego otrzymać? Istnieje taka pokusa, aby porównywać się z innymi ludźmi. Ten, kto chce się poniżyć, zawsze znajdzie lepszego od siebie. Ktoś, kto chce się dowartościować lub ukryć swoje słabości, zawsze znajdzie osobę, która mu w tym pomoże. Jednak to zawsze wiąże się z osądem i oskarżeniem. Jakie jest twoje patrzenie na innych ludzi i siebie samego? Ile jest tam sądu, a ile zwykłej braterskiej postawy miłości Boga i bliźniego?
I ja ciebie nie potępiam. Słowo, które wypowiedział Jezus do kobiety, wyraża nieskończone miłosierdzie Boga. Oznacza to, że On jest bardziej miłosierny względem każdego człowieka niż my sami względem siebie i innych ludzi. Wierzysz w to?
Jezus udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Wszystek lud schodził się do niego, a on, usiadłszy, nauczał. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę, którą pochwycono na cudzołóstwie, a postawiwszy ją na środku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, kobietę tę dopiero pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować. A ty co mówisz? Mówili to, wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, nachyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci na nią kamień. I powtórnie nachyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, wszyscy, jeden po drugim, zaczęli odchodzić, poczynając od starszych. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Niewiasto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam. Idź, a od tej chwili już nie grzesz.
Proś Wszechmogącego Boga, by ten czas słuchania Słowa przyniósł Ci zaufanie w Jego nieskończone miłosierdzie i Jego prowadzenie do zbawienia.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.